U stóp rozległych jurajskich wzgórz znajduje się urokliwy zakątek Krakowa. Na wysokiej skarpie w widłach dwóch rzek widoczny jest rozległy kompleks klasztoru sióstr Norbertanek z barokowym kościołem. W tej części miasta, zwanej od wieków Salwatorem, kultywuje się wyjątkowo bogaty folklor miejski. W poniedziałek wielkanocny spotkamy tu mieszkańców i turystów odwiedzających tradycyjne odpustowe kramy. Oktawę Bożego Ciała kończy barwny pochód Lajkonika, upamiętniający najazdy tatarskie z XIII wieku. Ponad klasztorem w XVII wieku wybudowano niewielką, krytą gontem barokową kaplicę świętej Małgorzaty i romańsko-gotycki kościół świętego Salwatora. Po drugiej stronie Wisły, na obrzeżach Krakowa, wznoszą się mury prastarego klasztoru benedyktynów. Tyniec oferuje wiele atrakcji wpisanych w jego wielowiekową historię. Obecnie klasztor łączy swoje funkcje sakralne z interesującą ofertą dostosowaną do specyfiki turystyki religijnej. Sercem opactwa jest bogato wyposażony kościół świętych apostołów Piotra i Pawła. Nad doliną Wisły góruje także Erem Kamedułów. W XVII wieku wzniesiono okazałą barokową świątynię i niewielkie domki pustelnie. Klasztorny kościół Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny wybudowano na wzór podobnych budowli włoskich. Na stoku wzgórza znajduje się jedna z największych w regionie winnic. To nawiązanie do tysiącletniej tradycji uprawy winnej latorośli w tej części Polski. Niedaleko Krakowa, ponad wąwozem Eliaszówki, powstał kościół i klasztor karmelitów bosych w Czernej. Sanktuarium Matki Boskiej Szkaplerznej i świętego Rafała Kalinowskiego jest miejscem, do którego chętnie przyjeżdżają pielgrzymi. Od lat stwarza doskonałe warunki gościom, którzy odwiedzają Karmel. Jurajskie pielgrzymkowe szlaki prowadzą ku Olkuszowi, staremu górniczemu miastu na zachodnich krańcach Małopolski. Stojąca niedaleko rynku Bazylika Mniejsza świętego Andrzeja Apostoła to ceglana świątynia otoczona wianuszkiem gotyckich i renesansowych kaplic. Strzelista sylwetka kościoła góruje nad centrum miasta. Wewnątrz znajdziemy niezwykłej urody i wartości gotycki poliptyk z końca XV wieku. Drugim unikatem olkuskiej bazyliki są późnorenesansowe organy. Instrument jako jeden z nielicznych w Europie zachował większość oryginalnych elementów. Wędrujących po jurajskich wzgórzach i dolinach tej części Małopolski pielgrzymów i turystów o każdej porze roku oczarują najwyższej klasy zabytki sakralne. Warto dla nich zboczyć z uczęszczanych szlaków i głównych dróg.